Także bardzo się cieszę, że zostaje Patryczek.
Dziś zostały dokonane przedmeczowe, rutynowe czynności, czyli zrobienie zdjęcia z pozycji murawy.
Tak, właśnie relacja jest dodawana, tradycyjnie dzień meczowy.
Czy zdarzyło się kiedyś, żebyś nie dodał i by przyniosło to pecha?
Yy, kiedyś nie dodałem i pecha chyba nie było, także nie.
To może zaprzestańmy dodawać. Nie no, dzisiaj szczęście będzie sprzyjało lepszym, czyli drużynie zabrzańskiego Górnika. Zgadzasz się ze mną?
Yy, zgadzam się w stu procentach.
forty D, already know it's me, so what you asking for? Shorty bad and I just bought a bag and I ain't asking for it. She just bragging, I just send the jet to Maybach out the park. We be fly, we be cashing out. Come keep me company. Shorty bad, so I'm a good. Got diamonds on her teeth, treat her good, she know I'm a boss, I'ma keep it P. Brody told you just pick the side, get her out his shade. Feel the pressure when it come, with my heart on my sleeve. I can never ever fold, mama praying for a G. Gotta get it, gotta go, gotta grind to a B. If I want it, I'ma get it, cause the pressure on me. Pick a side, pick a side to go.
Dario, jeżeli miałby wymienić jednego piłkarza, z którego przedłużenia transferu kibice Górnika najbardziej by się cieszyli, to byłby to dzisiejszy bohater moich kulisów, Patryk Hellebrand.
Patryk. Zawsze tam, gdzie ty.
Czy mam nadzieję, że będzie bohaterem moich kulisów i zrobi jakiś content albo bramkę. Jakie są aktywności przygotowane na jego przedłużenie?
Też mam taką nadzieję.
Poza doskonałym filmem oczywiście promocyjnym.
E, dziś... Który wykonałeś, nieskromnie mówiąc, ty.
Tak.
E, no to tak. E, generalnie Patryk, e, bardzo się cieszymy, że zostaje z nami e, na dłużej.
Bardzo.
W związku z tym wysłaliśmy już es em es-a do naszych karnetowiczów, żeby byli o siedemnastej dziesięć na swoich miejscach, bo przygotowaliśmy dla nich coś fajnego. Em, w momencie prezentacji składu zabraknie zawodnika na jego pozycji. Następnie po wyczytaniu numeru dwanaście, czyli zabrzańskiej Torcidy, e, jakby to powiedział Bartek Perek, e, Pero wyjdzie na środek boiska i powie, że brakuje tutaj kogoś jeszcze, ale nie jest to pomyłka, tylko celowy zabieg.
Tak.
E, no i co? No i zawoła e, Patryka, który wybiegnie tutaj z tunelu, e, powie, że bardzo się cieszy, mam nadzieję, że tak powie, że bardzo się cieszy, że zostaje z nami na dłużej. Następnie wróci tutaj już do środka, e, a my zajmiemy się e, kolejnymi e, aktywnościami jeszcze przed meczem, a potem już meczem i miejmy nadzieję, że ten mecz będzie dla nas e, zwycięski i faktycznie Patryk będzie jednym z bohaterów Twoich kulisów.
Meczem.
Tego Ci życzę.
Pod, podsumuję to tak. Dzisiaj to słońce świeci dla nas.
Pięknie to podsumowałeś.
Dziękuję, pozdrawiam.
Dziękuję.
Switching sides, gotta keep receipts in the field. It be getting live, gotta keep the heat. Hundred mil, you could die tonight. We don't get no sleep. Off a pill, this getting live, got me feeling geek. Get real.
Dzień dobry.
Pełny, sta pełny stadion, dzień dobry. Jak oceniasz taką niedzielę?
Co?
Można tak co niedzielę grać, to?
Fajna niedziela.
Lubisz w niedzielę grać?
No lubię, no obojętnie, co?
Dobrze zacząć tydzień jest fajnie.
Dokładnie tak. Poniedziałek też fajnie, jak wygrasz. Jak nie, to trochę mniej, ale...
Ale nie bierzemy tego pod uwagę dzisiaj.
Nie, nie, dobrze, dobrze, fajnie, pogoda super. Duży stadion, znaczy dużo ludzi będzie.
O, dwadzieścia tysięcy ponad.
No i nic.
A jak oceniasz,
Pokazać wszystko, co mamy i liczyć na trzy punkty.
jak oceniasz przedłużenie kontraktu dzisiaj Patryka ogłaszamy?
Super, ja już to wiem. Trochę dłużej. Także bardzo się cieszę, że zostaje Patryczek i że, że razem może już w tym sezonie coś fajnego zrobimy.
Sides, gotta keep receipts in the field. It be getting loud, gotta keep the heat. Hundred mil, you could die tonight. We don't get no sleep. Off a pill, this getting live, got me feeling geek.
No wiesz, od serca, to jest ważne, żeby to od serca było. Co czujesz, nie?
Dobra.
No ja zakładam, że czujesz, że, e, że, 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 że no się szczęśliwy, że podpisałeś nową umowę, że zostajesz tutaj w miejscu, które kochasz, nie?
Dobra, dobra.
No. Ja też sobie coś tam po czesku przygotowałem.
Tak?
Aha.
Dobra, to idę tu i czekam tam na ciebie.
Eee, no dokładnie, przy tym, po tym wszystkim, nie? Przy tej prezentacji.
Tak, no my idziemy do szatni.
Tak, dokładnie, tam cię Mate- Mateusz cię będzie pilnował wtedy, nie?
Ja... Dobra, idealnie.
I ma... Dokładnie. No, dobra, będzie fajnie, będzie...
Dzięki jeszcze raz, no dobra.
Nie stresuj się.
Nie, luzik.
Denerwujesz się trochę, Patryk?
Nie, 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 ale ja jestem okej, ale oni to robili z Poldim, wiesz? I mi się wydaje, że tyle jeszcze nie zrobiłem tu właśnie, żeby coś takiego było, wiesz?
Ale ładnie przygotowali niespodziankę, myślę, że wyjdzie, wiesz, tak wyjdzie z klasą, o.
Dobra. Dobra.
Let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Pick a side, pick a side to go. Pick a side, pick a side to go. Pick a side, pick a side. Yeah, yeah. Pick a side, pick a side.
Pick a side, pick a side to go. Pick a side, pick a side. Pick a side, pick a side to go. Pick a side, pick a side. Yeah, yeah. Pick a side, pick a side to go. Pick a side, pick a side. Pick a side, pick a side to go.
Ja tylko tam pobiegnie, nic nie robim.
Tak, do Bartka. Podbiegasz do Bartka, bierzesz mikrofon i mówisz: ahoj, zostaję w Górniku, jadymy do Łódź.
A, to na boisko w ogóle nie idę.
Idziesz na boisko, bo Bartek będzie na boisku na ciebie czekał.
A, dobra.
Weź koszulkę.
Dawaj, biegnij do, biegnij do Bartka.
We are just hungry, hungry guys, hungry team. We wanna achieve something. And that's all. We must play our football, we must play at our level. A będzie dobrze.
Kto wygra mecz? Górnik! Górnik! Górnik, Górnik, Górnik!
Nie ten konkurs.
Nie ten konkurs, ale...
forty deep, already know it's me, so what you asking for? Shorty bad and I just bought a bag and I ain't asking for it. She just bragging, I just in the jet, the Maybach out the park. We be fly, we be cashing out. Come keep me company. Shorty bad, so I'm a good. Got diamonds on her teeth, treat her good, she know I'm a boss. I'ma keep it P. Brody told, you just pick a side.
Switching sides, gotta keep receipts in the field. It be getting loud, gotta keep the heat. Hundred mil, you could die tonight. We don't get no sleep off a pill. This getting loud, got me feeling geek. Let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Pick a side, pick a side to go. Let's go, let's go, let's go. Pick a side, pick a side to go. Pick a side, pick a side. Pick a side, pick a side to go. Pick a side, pick a side. Pick a side, pick a side to go. Pick a side, pick a side. Yeah, yeah. Pick a side, pick a side to go. Pick a side, pick a side. Pick a side, pick a side to go.
Brawo!
Na trybunach śpiewa Torcida.
Super. Brawo, jademy dusz.
Uuu.
Niezłe, co?
Dobra, no.
No ładne, co? Jeszcze z rękawiczką nawet, tak samo. Ładne, co?